Dawaj, chodzimy tutaj! Panowie, idziemy z nimi, nie ma spania!
Trwa drugi set półfinałowego spotkania pomiędzy zawodnikami z Płocka a Piotrkowianinem JUKO Piotrków Trybunalski. Pierwszego seta zapisujemy na korzyść zawodników z Płocka. Drugi set na 6 minut przed zakończeniem tego regulaminowego czasu gry także na korzyść z Płocka, aczkolwiek zawodnicy z Piotrkowa mają jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu na to, żeby odnieść jeszcze sukces w tym secie i doprowadzić do dogrywki. A my przypominamy, że sponsorem tytularnym jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. PGNiG Polish Beach Handball Tour ma także w swoim szeregu partnera w postaci The World Games Wrocław 2017, gdzie piłka plażowa, piłka ręczna plażowa będzie jedną z dyscyplin rozgrywanych właśnie we Wrocławiu w ramach drugiej co do wielkości imprezy sportowej na świecie. Przerwa w grze. Czas wzięty przez trenera na 4 minuty 22 sekundy. Przypominam, że dwiema bramkami prowadzą zawodnicy z Piotrkowa.
Tego seta muszą wygrać zawodnicy z Piotrkowa, jeżeli chcą doprowadzić do remisu, chcą doprowadzić do shootoutów. A przypominamy także, że jest to drugi turniej z cyklu PGNiG Polish Beach Handball Tour. Pierwszy odbył się 2 tygodnie temu w Warszawie. Zapraszamy do nas na Facebooka. Zapraszamy, żeby nas polubić. Zapraszamy do tego, żeby śledzić, co działo się przez 3 dni w Gdańsku, co działo się przez 3 dni w Warszawie. Galerię ze zdjęciami dokumentujące emocje, sportową walkę. Wystarczy na Facebooku klikać PGNiG Polish Beach Handball Tour. Tam nas znajdziecie. Zapraszamy. Zostawcie nam lajka, zostawcie nam komentarze. Czekamy tam także na Was. Panie i panowie, karny plus wykluczenie. Tak zakończyła się ta akcja drużyny z Piotrkowa. Na ławkę kar wędruje zawodnik z Płocka, natomiast rzut karny, który może zamienić się na bramkę za 2 punkty. No i już 4 bramki przewagi na korzyść Piotrkowa. Przypominamy, że to Piotrków musi wygrać tego seta, jeżeli chce doprowadzić do dogrywki w postaci shootoutów. A kolejny rzut karny dla Piotrkowa. Kolejna szansa na 2 punkty. Ale tym razem słupek po stronie zawodników z Płocka. Mamy 12-14. Cały czas jeszcze dla Piotrkowa na 2 minuty 40 sekund przed zakończeniem tego spotkania.
Przekroczona została linia. Przerwana gra. Pomoc medyczna proszona jest na boisko. Doszło do zderzenia zawodników. Ale zawodnik o własnych siłach podnosi się. Proszę o wielkie brawa. Dwa punkty dopisujemy dla drużyny gości, czyli w tym wypadku dla drużyny z Piotrkowa. 4 punkty przewagi ma Piotrków na minutę 50 przed końcem tego spotkania. Bramka za 2 punkty na koncie Piotrkowa, jest 6 bramek przewagi. Minuta 20 do zakończenia tej części spotkania. Ale pewnie teraz zmniejsza przewagę Piotrkowa drużyna z Płocka. Ależ to będzie emocjonująca ostatnia minuta tego spotkania. A tym razem Piasek pomógł zawodnikom z Piotrkowa. Czas dla trenera z Piotrkowa także na minutę. 36 sekund już do końca. A na naszym zegarku 5 bramek, 5 punktów przewagi na korzyść Piotrkowa.
A my przypominamy, że jest to PGNiG Polish Beach Handball Tour. Sponsorem tytularnym jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Sponsorem naszym jest Miasto Gdańsk oraz Ministerstwo Sportu i Turystyki. Wspiera nas organizacyjnie Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Gdańsku. Partnerami są Lotto, Hotel Arłamów, KFC, The World Games 2017. Druga co do wielkości impreza sportowa na świecie. Interplastic, Towarzystwo Ubezpieczeniowe Zdrowie S.A., Europejska Karta Młodzieżowa Euro 26, Kancelaria Nowosielski, Gotkowicz i partnerzy, adwokaci, radcy prawni, Kulig & Kurek, Wipro, restauracja Gruba Ryba przy Molo w Brzeźnie. Oczywiście w Gdańsku, patroni medialni, Polsat Sport, Przegląd Sportowy, Sportowe Fakty.pl, Radio SK i Handball.pl. A my, drodzy Państwo, najprawdopodobniej będziemy mieć widowiskowe zakończenie tego półfinałowego meczu. Szykują nam się shootouty.